Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a my kontynuujemy przygodę z naszą listonoszką w grze pod tytułem Lake, czyli jezioro, jakby ktoś się chciał zapytać.
Hello?
Mamy telefon. Kogo mamy na linii?
Meredith?
Hey, Dad! How's life?
O, najwyraźniej tata mamy na linii, okej.
I heard something about poker, fishing, and margaritas.
Hmm. Brzmi jak hardkorowa noc.
Talk to Mom, huh? But yeah, can't complain. How about you?
Dobrze przynajmniej wiedzieć, że tatko się dobrze bawi na swoich wakacjach.
Do you like my job?
Eee, szczerze mówiąc jest spoko.
I'm starting to love it. Being on the road, the freedom, the people.
Może ten love to lekka przesada, ale jest okej.
That's great to hear. Frank's quite the character, huh?
Kto to był Frank?
Frank's quite the character indeed.
A, ten listonosz główny chyba.
He said you helped him out once.
Tak mi się wydaje.
Uh, more than once.
Tak, tak coś takiego było, no nie? Tak mi się wydaje.
What can I say? He likes baseball a bit too much.
To brzmi trochę dziwnie.
Places a bet every now and then.
A, hazardzista.
Serious?
To brzmi troszkę niebezpiecznie.
And what about Mildred Jenkins?
Właśnie, zapytajmy o tą babuszkę.
Mildred likes to talk a lot. I sometimes postpone delivering her mail until she and her cats can't ambush me.
E, Okej.
Speaking of ambushes, your mom is telling me to hurry up.
Sprytnie, sprytnie.
We're going to a movie.
Okay, Dad, don't keep her waiting. What movie?
Uh, Stand By Me. About four Oregon boys in the fifties. Right up my alley.
Sounds good. Say hi to Mom for me.
Will do.
Nie kojarzę filmu, sorry.
Bye, Meredith.
Nie powiem wam nic na jego temat. A może kojarzę tylko z polskim tytułem i Stand By Me nic nie mówi. To jest ten problem, kiedy się przejdzie na język angielski, a oglądało się filmy z polskimi tytułami przez całe życie. Nagle żaden film nie ma sensu, bo wszystkie tytuły są absolutnie pomieszane. Jakby ja nie mówię, że to są złe tłumaczenia, ale wiecie, Dirty Dancing, wirujący seks, to się nie do końca zgrywa. Fabularnie tak, tytułowo nie, ale, ale czemu by nie? E, nie, nie zamierzam kurna pracować nad editem. Chrzanić to. Steve sobie może poradzić sam, ja mam wolne. Ja zamierzam poczytać książkę.
The Countess and the Carpenter?
Baronowa i, i, i stolarz.
Really, Mom? Oh, well, let's give it a read.
Brzmi jak Harlekin jakiś.
And the Carpenter.
Narrator. Okej.
Chapter one. A more disastrous entry to her new home was scarcely imaginable for Cecilia Schultenbrow.
Posłuchajmy więc.
The left wheel of her carriage collapsed, right as she entered through the gates of the magnificent Raubenstauben estate. She toppled upside down, hurt her head, and worse, her hat was ruined.
Raubenstauben. Tylko nie kapelusz.
Suddenly, she heard the deep, strong voice of a young man. Are you all right, madam?
I jak zaczęła się ich znajomość. A potem mieli dziewięćdziesiąt osiem dzieci. Tak było. Pada deszczyk, super, fajnie, podoba mi się. Zmiana scenerii jest czymś, co, znaczy klimatu jakby jest absolutnie mile widziana.
Rise and shine, P O.
The time has come for a
Bardzo szybka przesyłka po prawej, więc tu akurat nie mamy problemu.
or that tea. Today's contribution is from Mildred, the senior authority on pets and me.
Po lewej stronie drogi to będzie szybka dostawa, ale w tym deszczu to się będzie mniej przyjemnie pracować oczywiście, jeżeli się wychodzi z ciężarówki. Ja osobiście uważam, że nie jesteśmy z cukru, jesteśmy na Main Street. E, To musi być ta przesyłka. Mam nadzieję. dwieście siedem Main Street? Oby to było to. Halo, halo, dzień dobry, kontrola. Czy ma pani, spełnia pani wszystkie zasady B H P?
Here's the mail, ma'am.
Ugh, one of those yellow parcels.
Okej. Okay. <laughs> Czy, czy żółty to nie kolor zabawy i radości?
Isn't yellow the color of fun and happiness?
It's for that thing behind the door, a photography mini lab.
Zawsze myślałem, że zielony.
They installed it last week and they want me to operate it.
Okej.
As if I don't have enough on my plate already.
No rozumiem, że to może być trochę męczące. Eee, a to całkiem niezłe, no w sumie fotografia jest spoko.
That's pretty nice, actually. I love photography.
Some people think they can become professional photographers overnight.
Eee, ale fotografia może być też zabawna.
Photography can be just for fun, too, right?
Ja stricte chcę się pokłócić z tą babką tymi wypowiedziami.
Want to take photographs?
Ona mówi jedno, a ja mówię kompletnie przeciwną rzecz.
Knock yourself out. They want me to practice with the mini lab before the service is officially offered. They sent me a practice kit with a camera and film.
Okej. Czemu nie? Poróbmy zdjęcia. Ciekawe.
I'd love to take pictures.
Jakaś mini, mini gierka, mini quest, subquest.
The surroundings here are wonderful.
Well, here you go. Good luck.
I pada deszcz oczywiście.
Take some pictures and then return it to me. Have a nice day, ma'am.
Najgorszy dzień na robienie zdjęć moim zdaniem. Ale dobra, jak mamy kamerkę i mamy aparat, to czemu nie? Poróbmy trochę zdjęć. Na przykład zobaczmy na tą kobietę, która właśnie ukradła jabłka. Zaraz, jak się robi zdjęcie? Cholera na E! Niech to szlag trafi, nie zdążyłem zrobić jej zdjęcia. Odchodzi teraz, bo wie, że poluję na nią. I wie, że nie pozwolę jej tak po prostu uciec. Zrobię jej zdjęcie, choćby to była ostatnia rzecz, którą mam zrobić. Cholera jasna, ona jest stosunkowo szybka. Ja jestem stosunkowo wolny z kolei. Dobra, pyk. Proszę pani. Chtysz! Dobra, okej, zrobiliśmy to zdjęcie. Możemy już wracać do dalszych polowań, znaczy do dalszego rozwożenia listów. Polowanie może przy okazji jeleniu, jeleniowi byśmy mogli zrobić zdjęcie. To jest dobry pomysł, jeżeli tylko natrafimy na niego gdzieś po drodze. Zajmiemy się nim. Ale okej, tym razem jedziemy dalej. Jedziemy dalej, mamy kilka dostaw yy, bardzo blisko położonych, bo właściwie od razu jest, są tutaj. Eee, jak byśmy to chcieli zrobić? Po prostu obróćmy się do góry, pojedźmy na samą górę najpierw, okej. Bzium, bzium. Jedziemy. Bardzo ładny nawrót. Eee, czy to jest nasza kobieta, która ukradła? Być może. W każdym razie my jedziemy na sam koniec, potem będziemy zahaczać te wcześniejsze, żeby jechać na wprost. Nie wiem, jakoś tak mi to brzmi sensowniej. Patrzcie, tutaj sobie zrobimy taki ładny zakręcik, że przejedziemy tak do góry, zakręcimy sobie w prawo, tak żeby to wszystko miało, wiecie, ręce i nogi.
Dobra, a czy mogę z, z, z pokładu, że tak powiem, robić zdjęcia? Nie. Nie mogę jedną ręką trzymać kierownicy, a drugiej trzaskać najlepsze fotografie, które na Instagramie zdobyłyby tysiące lajków. Niestety. Niestety. Ale za to mogę zahamować i dostarczyć listy. To jest oczywiście moją życiową pasją. Na szczęście jest to tylko list, więc nie musimy nawet paczki wyjmować. Nic się w tym domostwie też nie dzieje. Dużo listów codziennie zostaje wysyłanych. Nie wiem w sumie, czy w tych czasach wciąż tak jest. Nie wiem, właśnie, to jest bardzo ciekawe. Nie wiem, nie wiem, czy zastanawialiście się kiedykolwiek nad tym, czy listonosze w tych czasach wciąż mają bardzo dużo pracy. Wydaje mi się, że cały czas jakieś listy gdzieś idą, ale to głównie są listy takie urzędowe, nie? Oficjalne jakieś ponaglenia. Kobieto! Chryste Panie! Byliśmy świadkami <laughs> próby, się kurczę, przeraziłem. Próby samobójstwa. Muszę opuścić ciężarówkę. Muszę opuścić ciężarówkę. Uspokoić się, poddychać głęboko, dostarczyć jedną kolejną przesyłkę i uwiecznić to miejsce. Jako miejsce, w którym kiedyś prawie doszło do... Zaraz, tutaj. Prawie doszło do morderstwa, samobójstwa. Odkładamy kamerę. Mamy dowody nic nie obciążające, ani trochę, ale mamy jakieś dowody mimo wszystko. Jedziemy dalej. Chryste, to ma być relaksująca, spokojna gra, tymczasem ludzie chcą się zabić na moich oczach. Dziękuję bardzo za taką zabawę. Dziękuję bardzo za taki relaks. To nie tak powinno być, moim zdaniem przynajmniej. Dobra, dostarczmy tutaj kolejną przesyłkę. Sprawdźmy sobie green screen, który zauważyłem, że gdzieś tam odjeżdżał przez chwilę. I co? Jedziemy dalej. To nie koniec naszych podróży listownych. Gdzie teraz? Nawracamy i w lewo. Opsa. Mam nadzieję, że tym razem nikt nam pod koła nie wejdzie. Na swój sposób być może to... O nie, o nie, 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 nie. Ja cię znam, kobieto. Ja się ruszę, a ty... To był facet, to nie była kobieta. O mój Boże, zostałem oszukany. W prawo? W prawo. Zostałem oszukany. Kompletnie. W każdym razie, jeżeli ktoś miał delikatny poranek, jeżeli ktoś chciał, myślał, że sobie w pracy odpocznie, spokojnie w deszczu jadąc za kółkiem dużego białego wana, to musi teraz przemyśleć swoje wszystkie postanowienia. To nie jest praca, która pozwala na po prostu głupi, spokojny relaks. Patrzcie, jakie ładne... To nie jest rondo, ale mam ochotę nazwać to rondem. Sobie tutaj pięknie nawrócimy od razu. Córkę mamy tu po lewej stronie. Wysiadamy. Tam kolejne osoby przechodzą po drodze, ale oni chyba już w bardziej sensowny sposób. Dostarczamy sto siedem.
Hmm, interesting.
Pocztówka. Okej, widziałem. Ktoś komuś wysłał pocztówkę. A co to oznacza? Aha. Co to może oznaczać? Co to może oznaczać? No, że ktoś do rodziny po prostu pocztówkę wysłał. Albo, nie wiem, czy kiedykolwiek wam się tak zdarzało, sami do siebie wysłali pocztówkę. Nie wiem, czy mieliście taką sytuację, na przykład część rodziny jedzie na, na wakacje, część rodziny zostaje i wysyłają sami do siebie pocztówkę, a potem mają pocztówkę w domu. Sukces podwójny.
Bo nie tracą pocztówki. A normalnie przecież pocztówki by nie mieli. Dobra, tu kolejny liścik. Co tym razem? Chyba zwykły list?
Here's your mail.
Tak, zwycz- zwyczajny, zwykły list. Ten dom nie zasługuje na nic więcej. Ja no nie wiem dlaczego, nie mam nic do tego domu. Dobra, dokąd teraz? Bo chyba gdzieś dalej, tak myślałem. Mamy tutaj jedną przesyłkę już tak daleko. Potem kolejna jest dopiero tu. Dobra, myślę, że skoczymy sobie, żeby było troszkę szybciej do tego miejsca, szybką podróżą. Pojedziemy w prawo. O właśnie, do góry, do paczuszki. Dobrze? Dobrze jedziemy? Dobrze jedziemy. Pojedziemy do paczuszki. Mieliśmy dostarczyć mechanik... Tak, ale mam, mam, mamy zaznaczone na mapce. Mamy dostarczyć jej też przesyłkę, pamiętam o tym. Gdzieżbym śmiał zapomnieć. A my jedziemy do dineru, tak? Jedziemy znowu do restauracji, żeby znowu nie dostać jedzenia. Na sto procent jestem przekonany, że znowu nie dostaniemy tej... O shit! No i cholera, to jest pierwsza nasza leciuteńka stuczka. Nic się nie stało. Hopsa. Świetne parkowanie równoległe. Możemy po prostu być z siebie dumni. Zaraz, tu miała być paczka. Cholera jasna. Zapomniałbym. Jesteśmy na pięćset Lake Road. Otwieramy nasz fantastyczny wanik. pięćset... Uuu, kaktóweczka. A to jest ten. No tak, to jest przecież... Czy ktoś zamówił pizzę? Możliwe. Tak czy siak. Na razie bierzemy zwykłą paczkę. Dostarczymy ją bez problemu do dineru. Tutaj jestem przekonany, że będzie jakaś rozmówka. Proszę bardzo. Dzień dobry.
Hi, Kay. Delivery for the diner.
Hey, Meredith.
Okej.
Sure, just, uh, put it on the counter, would you?
A tak, ona tu pracuje, faktycznie.
Kay, about the other day.
Właśnie, porozmawiajmy. Jesteś w pracy, ja jestem w pracy.
What about it?
To idealny moment, żeby uciąć sobie <laughs> rozmówkę. Mm. Właśnie, jak tam, jak tam poszło lądowanie na Księżycu?
How did things end up with the moon landing?
To jest najważniejsze.
Actually, I got stuck on the moon. But then I took a really big jump for the rocket and got back on board just in time.
O. Dobra robota w takim razie.
Grace voiced a few objections regarding the scientific accuracy of that move, but hey.
Hmm. Dziecko nie wie, <laughs> nie wie, jak to jest naprawdę. E, ale brzmi na dobre, dobrego dzieciaka.
Grace sounds like a great kid.
Yep.
Awkward.
So,
Bardzo. It's a bit awkward, tak, dokładnie. Mm. A, wiecie co, spróbujmy to naprawić trochę.
I talked to Maureen.
Let me guess. You got a piece of Maureen's wisdom too, eh? Why doesn't that surprise me?
Dokładnie.
That explains why she wanted me to take over today's shift, then.
Tak, skąd ona wiedziała, że paczka dzisiaj przyjdzie? Czy ona ma jakieś specjalne moce? Eee, opowiadała mi o wujku Stanie.
She told me about Uncle Stan.
No, opowiedziała nam.
I'm so sorry.
Thanks. It was a long time ago, but I appreciate it. It's not the same without him.
dziesięć lat temu, jakby nie patrzeć. Mm. Wybacz, że mnie tu nie było wtedy.
Sorry I wasn't
Mówię, naprawiamy trochę tą relację tak naprawdę.
It's kind of you to say, Meredith. I mean, I didn't contact you about it at the time, but then again, And I had kind of given up by then.
Nie do końca wiem czemu, przepraszamy, ale... No właśnie, nie skontaktowała się z nami. Wszyscy mają jakieś swoje rzeczy.
Guess everyone has their own things to deal with, even me.
I get it. There's always a reason for things to go the way they do.
No, przeważnie, powiedzmy. Eee, dzięki za zrozumienie.
Thanks for understanding. Time marches on. What did Maureen always say about that again?
One day you realize
It marches on your face.
It's not across your face.
across your face.
Nawet ja to zdążyłem zapamiętać już, mimo że tylko raz to powiedziała tak naprawdę.
<laughs> Oh, Mo.
Bardzo niemiłe z ich stron-, z ich strony, że już się czepiają takich tekstów.
Some things never change.
No ale... Yy, mówisz, jakby to była dobra rzecz.
You say that like it's a good thing.
Yep. <laughs> Yeah.
Ja nie łapię, co jest w tym aż tak śmiesznego, ale...
Hey, Em. It was good to talk, I mean, you know.
Nara!
Yeah, it was.
<laughs> Nie, nie no.
I have to get back to it, but see you around, maybe?
Pewnie, czemu nie?
I'm sure.
Odnawiamy te kontakty wszystkie w tej miejscowości.
See ya.
Tak. Odwrotnie do mnie w życiu realnym, który kiedy wrócił do swojej miejscowości, postanowił się nie odzywać do nikogo. Tutaj mogę... Ale po co mi to, skoro w świecie wirtualnym mogę przeżyć te emocje? Uuu. Dobra, jedziemy dalej. Żeby być szczerym, ja nie pracuję jako listonosz, nomen omen, więc... Dobra, mamy... Co jeszcze mamy? Czysta Lake Road. A tutaj mamy dostarczyć jeszcze przesyłkę. Dobra, to przenieśmy się jednak szybką podróżą, bo będzie łatwiej trochę. Eee, I potem pojedziemy sobie do naszej pani mechanik. Ej, ziomek, pada deszcz. Żeby parasol byś wziął. Fakt, nie chcę nikomu niszczyć pola. A z drugiej strony... <laughs> Kto mnie powstrzyma przed tym? Już albo było śmiesznie, jakby ten koleś teraz biegł za mną z takim: ej, ziomek, co ty robisz? Nic, nic. Nawadniam. Nawadniam pole. Dobra, jesteśmy na miejscu. Gdzie zatrzymujemy, wyskakujemy. Mamy paczuszkę Reynolds Farm. Bardzo duża farma, nomen omen. Mamy dla was bardzo taką płaską... Co to może być? To wygląda faktycznie jakaś pizza, szczerze mówiąc. Trochę się czuję jak dostawca pizzy. Może pizzę rozwozimy właśnie. Cholera wie. Czy ktokolwiek jest w domu? Może wszyscy są na polu jednak. Nie, ktoś
Hey, uh,
Hello, sir.
jednak jest w domu.
I reckon that's a parcel with my name on it.
Zgadza się. Trochę raczej byłoby dziwnie, gdybym przyszedł z paczką przed twoje drzwi, zadzwonił w twój dzwonek i powiedział, to nie jest paczka dla ciebie. Jeśli twoje imię to Jack Reynolds.
Your name is Jack Reynolds? Indeed.
Indeed I am. And I reckon you're the new postal worker?
I reckon you could say that.
I reckon you could say that.
Well, thank you much. New around here, I reckon. People call me J R.
Będziemy wszyscy mówić I reckon przez cały czas?
I'm a farmer D J.
Meredith, nice to meet you.
Farmer D J, D J Farmer. Najlepsze bity prosto z rzepaku. Czyli muszę, muszę.
D J and farmer? That's a rare combo.
Indeed it is. But it's a nice distraction from farming. I've seen better times. I had some spare time and a room in the shed, so I figured, why not?
On wygląda jak Marty McFly z Powrotu do przyszłości.
About your playlist.
Totalnie. Eee, it's really nice.
It's pretty nice.
Thanks, but I really need to add more songs. But I'm in the middle of a potato harvest. Don't have much time. Hey, listen, postal worker Meredith, I need to get back to work. Can you do me a favor and give this envelope to Frank?
Pracowniku pocztowy Meredith? No dobra.
No problem.
Thank you so much.
Ale tylko raz tak robimy. Dla niego w sensie. Wow, on ma dom z numerem jeden, patrzcie. Niesamowite. Czy przestaje padać powoli? Mam wrażenie, że się rozpogadza. Teraz się o czym zastanawiać, czy ta gra ma w sobie dynamiczny system pogody. E, wait, zaraz, mieliśmy robić zdjęcia. A skoro mamy robić zdjęcia, czy ja mogę chodzić, kiedy... A, to źle stanęliśmy w takim wypadku. Podejdźmy trochę bliżej. Bo w sumie tutaj można zrobić nawet, powiedzmy, nie, nie najgorsze ujęcie. Takie... O, coś takiego. Nie wiem, co myślicie. Nie jestem najlepszym fotografem na świecie, ale wydaje mi się, że całkiem spoko. Mamy wrócić już na stację pocztową. Nie, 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 nie. Mamy jeszcze jedną ważną rzecz do zrobienia. Znaczy właściwie to mamy dwie ważne rzeczy do zrobienia. Teraz jak ten list jeszcze dostaliśmy. Nie wiem, gdzie ten list mamy dostarczyć. W sumie nie zwróciłem uwagi na to. Na pewno mamy się dostać tutaj. Więc szybka teleportacja. I zastanówmy się, do kogo mieliśmy dostarczyć ten list. Nie mam napisanego w sumie. No nieważne. Yy, w każdym razie tutaj nie skręcamy. Jedziemy na wprost. O, i dostarczymy kolejny liścik. Bardzo fajnie. Przestało padać przy okazji, zobaczcie. Wow, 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 co tu się dzieje? Jakaś tama była? Prawie wypadłem z trasy przez to. W każdym razie to nie jeleń, ani samobójca. Jest przynajmniej tyle dobrze. I zasuwamy tą ciężarówką nieźle. Dobra. Zium. Tu się zatrzymamy. Mamy oczywiście paczuszkę. Faktycznie ma za mało muzyki w tym radyjku. Musi dodać więcej jako D J. To jest niewybaczalne wręcz, co on wyprawia. Proszę bardzo. Z taką aktówką wcale nie wyglądamy, jakbyśmy chcieli e, jakąś zamiankę mafijną wykonać.
Hey, Stellio. Got some mail for me today?
Coś w ten deseń.
No, but I have something else. Angie from the Flick Shack asked me to deliver some movie boxes. She also asked me to deliver some to you.
Oh, tight. What are the options?
Let me see. The Love Bug or A Nightmare on Elm Street.
Love Bug T.
Prawdopodobnie spodoba ci się ten bug, czyli robaczek.
You'll probably love that bug.
I'm almost sixteen, Miss W. That's a kid's movie.
Well, I watched it when I was in college.
Proszę bardzo. Dokładnie.
So you're saying it's an ancient kid's movie?
<gasps> Dokładnie.
Hey, I'm not that old.
To było niemiłe.
So you'll pick A Nightmare on Elm Street?
Give me The Love Bug.
Jednak.
Scary movie too scary after all?
Będziemy... Za to, że powiedziała nas, że jesteśmy starzy.
No, of course not.
Mhm.
But if my parents catch me watching Elm Street, they'll ground me for a week. I wish they'd just take a chill pill and see that I'm basically an adult.
Okej.
I fix cars.
Znaczy to, że naprawia samochody, wykonuje faktyczną pracę, to jest duża predyspozycja do tego, żeby
Ah, that's too bad, Lori. Maybe you can watch it at a friend's house instead.
No, I'm homeschooled.
traktować ją poważniej jednak, moim zdaniem.
There aren't many teenagers here, as you may have noticed. So I don't really have many friends to watch it with.
Faktycznie.
So it's Love Bug for me.
Nie ma zbyt dużo ludzi tutaj. Młodych w sensie dzieciaków. Eee... Obejrzymy horrorowy film u mnie.
Tell you what, take the Love Bug now and we'll watch the horror movie at my place.
Czemu nie?
Would Sunday work for you?
What? Really? Yes, it would. That'd be wicked, Miss W.
Rodzice tej dziewczyny nas zabiją.
Of course. I'm always in for a good fright. So, see you Sunday?
Totally. Thanks so much.
Wiecie co, jak sobie tak wykreujemy tyle połączeń tutaj i różnych linków z ludźmi w tym mieście, to obawiam się, że, że my tu zostaniemy.
Deal. Have a nice day.
Nie wrócimy do miasta już nigdy. Ja myślę, że do tego to wszystko zmierza. Tak naprawdę. Dobra, dostarczyliśmy wszystko, możemy wrócić na pocztę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Zrobimy sobie szybką podróż tam. Trochę mamy nowych zdarzeń w naszym życiu. Nie pamiętam, komu mieliśmy ten list dostarczyć. No za cholerę, więc no nie wiem, jeżeli, jeżeli będzie na mnie koleś zły, to trudno, mógł nakleić znaczek pocztowy. Dobra, kończymy dzień pracy, parkując w coraz gorszy sposób, za każdym jednym razem. Ale jednak. Rezydencja Weissów. Wieczór w piątek.
Good day. My name is Walter Morgan. I'm from the Postal Service. I'm calling with regards to compliance to policies and guidelines, such as the use of Postal Service property, code of conduct, and so on.
Okej.
I will be in touch again soon.
Upsi, chyba coś jednak do nas się dowalą. Jak oni są bardzo szybcy w tym działaniu, to od razu się dowiedzieli, że coś zrobiliśmy niezgodnie z... No.
Meredith, it's Steve.
Ach. Szkoda, że nie ma opcji fuck you, Steve, od razu bym ją wybrał. Cześć, Steve!
Oh, hi, Steve.
Siemanko!
Hey, uh, I'm calling about the priority mail. Uh, didn't receive it. Uh, any idea what's going on?
Mhm. Eee, tak, nie wysłałam.
Yes, I did not send it.
Gangsta.
Didn't send it. Uh, what's going on?
Gangsta life.
Is, is something wrong?
Eee, I need the break.
I just didn't feel like it, Steve.
Tak, tak. Musimy przestać zachowywać się jak ściera tak naprawdę.
I think I needed a break.
Musimy powiedzieć wprost.
Oh, okay.
Nie, byliśmy, potrzebujemy odpoczynku.
Hmm. Well, uh, yeah, well, don't worry about it, Meredith.
Kropka.
I'm sure you'll be the normal and awesome Meredith again soon.
Aha.
And I, I really need you. We're super close to signing a monster deal.
Aha. Nie dzwoń do mnie <laughs> więcej, Steve. Eee... Kurde, żadna z tych opcji mi się nie podoba, ale ta chyba jest taka bardziej w stylu radź se sam.
I understand, Steve. Good luck.
Thanks, Meredith. I'll keep you posted. Get it? Eh?
Mhm.
Eh? Ah, okay, bye.
Nie, ja nie zamierzam dalej pracować nad jego, jego kurczę robotami. Niech on sobie się sam zajmie tym, co, co musi się zająć, a nie zsyła to na nasze barki tak naprawdę. Open Agenda. Pu, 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 pu. Pick up Lori's Movie Box. Movie Night with Lori. Deliver Movie Box to Lori. Czy my pracujemy w sobotę? To jest interesujące w sumie. E, nie mamy opcji innej, możemy, tylko możemy zostać w domu. To ciekawe w sumie, że nie możemy nigdzie wychodzić na zewnątrz. E, przynajmniej nie daje nam gra taka, takiej opcji. Ale tym razem e, może byśmy oglądali troszkę T V. Czytaliśmy książkę wczoraj. O, Bon Appetit, mój ulubiony serial.
Previously on
I have good news. Jean-Paul has agreed to become the chef of the downtown restaurant.
Jean-Paul?
Oh, that's fantastic!
<laughs> Rock and roll! There is only one problem.
Okej.
Jean-Paul is not a cook, but a car technician.
To może być problem do tej restauracji. Nie wiem, jak wy myślicie. Ja rozumiem, że to jest parodia serialu, w którym był śmiech z puszki, ale z drugiej strony, come on.
Good morning, Meredith. There's an envelope today with an incomplete address on it.
Siemaneczko.
It only says Mickey and June, Lake Campground, Providence Oaks. Do you think you can find that?
Okej. Co ci mogę powiedzieć, Frank? Nie boję się niczego.
I'm afraid not, Frank.
Jestem już doświadczoną listonoszką.
It's easy. Just drive past Jack Reynolds' land, and it appears on your right side on the lake shore.
Thanks. Oh, by the way, Frank, I wanted to ask you something.
Okej.
I will not babysit Mildred's cats.
Spoko, nie o to chodzi.
<laughs> No, it's about something else.
Ale rozumiem. Eee, co jest w tych listach dla ciebie?
What's in those envelopes for you?
Oh, that's just for stamps.
Kopertach?
Saves them the hassle of driving up here. Hey, I gotta get back to work. Catch you later.
A, mi się wydaje, że to jest jakiś problem. Tutaj głębszy, powiem wam, moi drodzy. Tu jest coś faktycznie na rzeczy. Mamy trochę rzeczy do zrobienia. Ale moi drodzy, tym zajmiemy się w jednym, w kolejnym odcinku. Ja tak właśnie chciałbym, żeby to był taki dzionek poświęcony na odcinek mniej więcej naszej pracy jako listonosz. Jakoś tak to widzę, żeby miało to ręce i nogi, żebyśmy nie przerwali sobie w połowie drogi, przynajmniej na ten moment. Więc dzięki śliczne za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji kanału, a my zobaczymy się już niedługo w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Hej.